Siemaneczko, z tej strony WBszakal. Pokazuję Wam fajny model Volkswagena. Bardzo dosyć stary, ostatnio mi się udało go kupić okazyjnie. Mniej więcej wygląda tak. To już jest mój 212 model w kolekcji. Ja szukam następnego. <clears throat> Wyprodukowany dla firmy Volkswagen kiedyś jako zabawka, a teraz już nie jest jako zabawka, tylko <clears throat> stoi jako model dla ozdoby. Mam nadzieję, że niedługo będzie stał na nowej półce z innymi modelami. Spróbujemy. O. Tak. Także cóż, też jestem kolekcjonerem modelów samochodów. I tych starych, i tych nowszych. Ale bardziej mnie te stare, tak jak ten model, bardziej mnie te stare interesują. Mają w sobie to coś. Kilkunastoletni model to jest jednak coś innego. Zabawka z dawnych lat. Ma też te życie, to widać, że to jest inaczej zrobione. Inne wykonanie. Wykonanie, bym powiedział, nawet bardzo zarąbiste. Lubię takie starego typu zabawki. Zwłaszcza samochody kolekcjonować te starego typu. Taka zabawka nigdy nie traci na wartości i pięknie wygląda. W porównaniu do nowych zabawek robionych idealnie pod linijkę. Ma to coś w sobie. Także cóż, poszukujemy kolejnego ciekawego modelu. Jak coś znajdę, to na pewno będę miał i Wam dam znać.
Także pozdrowionka, piąteczka WBszakal. Szukamy kolejnego ciekawego modelu. A zaczęliśmy od Volkswagena. Stylowego ogórka.